Zadanie kolejne, a właściwie to dwa zadania, bo znowu mamy do czynienia z układem <laughs> dwóch zadań. Więc zacznijmy może od góry. W kręgu ułożone są kamienie z numerami od 1 do 17. Zabieramy co drugi kamień, zaczynając od numeru 2, aż nie pozostanie żaden w okręgu. Jaki numer będzie miał ostatni zabrany kamień? To jest takie zadanie, że albo je się zrobi dobrze, albo się je zrobi źle. Zaraz pokażę dlaczego. Mamy te oto kamienie i co robimy? Zaczynamy od numeru 2. No to zabieramy 2, no i zabieramy co drugi kamień, no czyli zabieramy wszystkie kamienie parzyste. Ale teraz te kamienie, które zostały już zabrane, one nie mają jakby wpływ, w sensie mają wpływ na tą zasadę, dlatego że co? No zaczęliśmy od numeru 2, szesnastkę zabraliśmy, siedemnastkę pomijamy, kolejną bierzemy jedynkę. Ale co, no dwójki już nie ma, no to musimy pominąć trójkę i zabrać piątkę. Następnie co? Siódemkę zostawiamy, zabieramy dziewiątkę. Jedenastkę zostawiamy, zabieramy trzynastkę. Pomijamy piętnastkę, zabieramy siedemnastkę. No i co teraz? Siedemnastkę zabraliśmy, kolejny, który został, to jest trójka, więc trójkę zostawiamy, zabieramy siódemkę. Jedenastkę zostawiamy, zabieramy piętnastkę. Co nam zostało? 3 i 11. Ostatnią zabraliśmy piętnastkę, kolejny w kolejności jest, kolejna jest trójka. Więc zabieramy 11. To jest ostatni kamień, który zostanie. Czyli w odpowiedzi ostatni kamień będzie miał numer 3. To jest takie zadanie podchwytliwe, bo jeżeli ktoś nie weźmie pod uwagę tego, że no tych kamieni już nie ma, no to by wyszło 17. Tylko że to nie będzie 17, a będzie 3. Dlatego, że potem i tak będziemy przeskakiwać niektóre liczby nieparzyste. Druga część zadania, w sensie drugie zadanie zasadnicze. Wyznacz x. No i to jest typowo zadanie z jakiegoś ciągu, w którym musimy znaleźć prawidłowość, która następuje. No to można było spróbować mnożyć albo dzielić. No tutaj mamy, tu się wydaje, że jest coś związanego z siódemką, bo tutaj mamy 4 razy 7, jest 10 plus 7, tak by to wyglądało. To 41 to też ma trochę związek z siódemką, ale generalnie z siódemką nie będzie to miało aż takiego dużego związku. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, kiedy sobie sprawdzimy, jakie są kolejne różnice, tu mamy 7, następnie mamy 11, potem 41 odjąć 28 to 13, 58 odjąć 41 to 17. No i jak się tak przyjrzymy, to te kolejne liczby raz, że są nieparzyste, to prawda, ale mają inną, ważniejszą cechę, wszystkie są liczbami pierwszymi.
Co więcej, możemy zauważyć, że te wszystkie liczby są wpisane w wielokąty. 10 jest wpisane w wielokąt, w którym jest trójkąt o trzech bokach. I gdybyśmy tak sobie wzięli poprzednie liczby, które mieliśmy, czyli 2, 3 i 5, to to są pierwsze trzy liczby pierwsze. A 2 dodać 3 dodać 5 to jest 10. Czyli w trójkącie mamy sumę pierwszych trzech liczb pierwszych. W kwadracie mamy sumę pierwszych czterech liczb pierwszych. I tak dalej, i tak dalej. W związku z czym potrzebujemy kolejnej liczby pierwszej. Kolejną liczbą pierwszą po 17 jest 19. Więc dodajemy 58 dodać 19 to jest 77. I to jest odpowiedź na to, czym jest x.